2024 rok w gamingu za nami, przed nami 2025 rok. No i cóż, patrząc na zapowiedzi, no to nie spodziewałbym się, że będzie jakaś powtórka ze świetnego roku 2023, ale i tak jest na co czekać. No bo pomyślcie tylko, no za chwilę prawdopodobnie zapowiedzą Nintendo Switch 2 czy jakąkolwiek inną platformę od Nintendo, a wraz z nią pojawią się kolejne świetne gry, ale nie tylko na nią. Spróbujmy zastanowić się nad tym, co wyjdzie w 2025 roku, no i oczywiście też przeanalizujmy to, co już zostało zapowiedziane, co jest pewne. Także co, lecimy z tematem. No właśnie, na początek trzeba wspomnieć, że w 2025 roku zobaczymy zapowiedź nowej konsoli Nintendo i najpewniej będzie to coś w stylu Switcha 2. No a wraz ze Switchem 2 usłyszymy też zapowiedzi dużych gier tej firmy. Czego się spodziewać? Na ten moment zakładam, że nowej odsłony Mario Kart 9 i dużego trójwymiarowego Mario, ale na potwierdzenie trzeba będzie jeszcze poczekać. Prawdopodobnie zobaczymy też wreszcie szczegóły remake'u pierwszego Wiedźmina, który bankowo wyjdzie przed premierą zapowiedzianego niedawno Wiedźmina 4. Ciągle czekamy też na więcej zapowiedzi od PlayStation Studios, bo na razie jest bieda na 2025 rok. No ale tymczasem przelećmy przez to, co oficjalnie zmierza na PC i konsole w najbliższych miesiącach. Na nową Civkę Sid Meier kazał nam czekać aż 9 lat. Czy będzie warto? Cóż, na te gry zawsze warto czekać, choć fani serii marudzą na kilka rozwiązań, m.in. na konieczność zmiany ogrywanej cywilizacji co każdą erę, co pojawiło się już w innej strategii 4X, czyli Humankind. Jak zwykle jednak w takich przypadkach bywa, warto nie marudzić przed zagraniem i uwierzyć, że twórcy, którzy na tych grach zjedli zęby, wiedzą, co robią. Na pewno będzie to produkcja wielka, rozwijana przez wiele kolejnych lat i warto na nią czekać. Wielki nieobecny 2024 roku, czyli nowy duży Assassin's Creed, został przełożony na luty 2025 roku. Jako że to gra Ubisoftu, a Ubisoft lubiany nie jest, gracze już teraz obwieścili, że produkcja będzie porażką, mimo że prawie nikt jej nie widział i nikt w nią nie grał. Trzeba jednak pamiętać, że francuski wydawca ogromnie potrzebuje dużego hitu i dużego sukcesu, który seria Assassin's Creed od zawsze mu zapewniała. Jeśli się nie uda, będzie bieda. A może się uda i to bardzo, a wtedy Ubisoft odbije się od dna. Avowed to kolejna duża gra RPG Obsidianu umiejscowiona w uniwersum Pillars of Eternity. Brzmi dobrze? Tak i mam nadzieję, że równie dobrze będzie wyglądał gameplay. Od momentu przejęcia przez Microsoft Obsidian ma pełne ręce roboty, bo oprócz tej produkcji rozwija jeszcze Outer Worlds 2, które również ma zadebiutować w 2025 roku. Miejmy nadzieję, że nie ucierpi przez to warstwa techniczna obu gier, a z tym u Obsidianu było różnie.
Zapowiada nam się potwornie dobry luty i to dosłownie, bo na sam koniec miesiąca zadebiutuje nowa odsłona serii Monster Hunter, czyli dosłownie o łowcach potworów. To wielkie, świetne gry dla specyficznego odbiorcy, ale World z 2018 roku pokazało, że w takie produkcje mogą się bawić dziesiątki, jeśli nie setki tysięcy graczy jednocześnie. Monster Hunter Rise z kolei pokazało, że nawet przy mniejszej skali studio za grę odpowiedzialne jest w stanie dowieść świetny produkt. Warto zatem czekać. A teraz przechodzimy płynnie do gier bez konkretnych dat premier. Na pierwszy rzut idzie Death Stranding 2, czyli kolejny duży hit Hideo Kojimy. Niewiele o samej rozgrywce wiadomo, ale po zaprezentowanych materiałach widać, że produkcja będzie prezentowała się obłędnie i jeszcze bardziej filmowo niż do tej pory. Kojima pokazał kilka ciekawych technologicznych sztuczek, a wizja artystyczna, jak to u niego, typowo niepokoi i ciekawi zarazem. Nawet jeśli rozgrywka nie będzie przesadnie innowacyjna, to może to być jedna z najciekawszych gier 2025 roku. Doom Eternal to w moim mniemaniu jeden z najlepszych FPS-ów ostatnich lat. Sam wystawiłem mu prawie najwyższą notę, bo 9,5 na 10 i od tamtej pory regularnie do gry wracam, by młócić demony na najwyższych poziomach trudności. The Dark Ages będzie kontynuować to, co Eternal zapoczątkowało, ale prócz wprowadzenia nowych narzędzi mordu, na pewno możemy spodziewać się rozwoju elementów wpływających na otwartość świata. To znaczy raczej nie oczekujcie, że Doom The Dark Ages stanie się sandboxem, ale nie będzie też typową korytarzówką. Chętnie przygarnę kolejne 20-30 godzin tak świetnego shootera. Mafia to jedna z najcieplej wspominanych gier wśród polskich graczy, choć jej historia jest dosyć bolesna. Mafia 2 okazała się dramatycznie przehajpowana i po premierze wyszło na jaw, jak wiele elementów z niej ostatecznie wycięto, a Mafia 3 okazała się prawdziwym plaskaczem w twarz dla wszystkich fanów dwóch pierwszych gier. Jednak remake jedynki z 2020 roku przyniósł nadzieję, że studio Hangar 13 jest w stanie dowieść grywalną, klimatyczną i niezwykle filmową mafię. The Old Country, przenoszące nas na Sycylię do niezwykle ciekawych czasów początku XX wieku, zapowiada się zaś niesamowicie. Niedawno opublikowano pierwszy zwiastun z cutscenkami na silniku gry i rzecz wygląda dokładnie tak, jak fani serii mogliby sobie to wymarzyć. Oby tylko rozgrywka dowiozła i wchodzę w to jak dzik w paśnik. Gry o jeździe na deskorolce umarły po Skate 3, by po 10 latach odrodzić się na nowo za sprawą remake'u dwóch pierwszych części Tony'ego Hawka i fanowskich symulacji w stylu Session. Nowy Skate będzie restartem serii tworzonym przez prawdziwych miłośników kultowych gier deskorolkowych od EA. Gra jest tworzona powoli i regularnie testowana przez fanów, którzy upewniają się, że produkcja gry zmierza we właściwą stronę. Co ciekawe, będzie ostatecznie udostępniona w formie free-to-play, a EA zarabiać będzie na skórkach, mikrotransakcjach i pewnie Battle Passie.
Premiera nowej gry z From Software to zawsze wielkie wydarzenie, a jeszcze kiedy wychodzi spin-off jednej z najlepszych gier ostatnich lat, czyli Elden Ring, trudno się nie jarać. Nightreign będzie grą nastawioną na sieciową kooperację, w której mapa gry ulega ciągłemu zmniejszaniu, niczym w Battle Royale, a my musimy zdążyć ze zdobyciem ekwipunku, by kiedy nadejdzie noc, zmierzyć się z potężnym bossem. Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale From Software ma w zwyczaju nie kopiować rozwiązań od innych i jestem skłonny uwierzyć, że nie będzie to kolejna sieciówka, jakich wiele, a prawdziwie oryginalne doświadczenie. Na koniec zostawiłem wisienkę na torcie, czyli GTA 6. Chyba cały świat na tę grę czeka, włącznie z ludźmi, którzy w gry w ogóle nie grają. Tak dużym fenomenem jest ta seria. Wszystkie gry Rockstara, kiedy pojawiły się na rynku, przesuwały granicę tego, co jest osiągalne w branży gier, a ich ostatnia produkcja, czyli Red Dead Redemption 2, to zdecydowanie najlepsza gra, w którą grałem. Nawet nie liczę na to, że GTA 6 to pobije, ale jestem przekonany, że kopara opadnie nam do ziemi. Zresztą premiera tej gry to też najpewniej powód, dla którego tak wiele gier nie ma jeszcze potwierdzonych dat. Wszyscy chcą uciec od GTA 6 możliwie jak najdalej, bo wtedy i gracze, i media, i influencerzy będą rozmawiać tylko o jednym. Osobiście spodziewam się premiery w okolicach października lub listopada, bo wtedy zwykle Rockstar wydawał swoje tytuły.
Także jak sami widzicie, jest na co czekać, ale to będzie specyficzny rok dla gracza. Myślę, że ponownie siłą okażą się indyki, tak jak w tym roku chociażby Balatro. Myślę, że będzie sporo jakichś takich zaskoczeń gier z segmentu średniopółkowego, właśnie z indyków. No AAA ostatnio trochę zawodzą, zobaczymy, czy w ogóle coś się w tym kierunku zmieni. No i pamiętajmy o GTA 6. GTA 6 prawdopodobnie, jeżeli nie zostanie przesunięte, oby nie, no to w ten jesienny okres 2025 roku prawdopodobnie totalnie zdominuje i nie będziemy grać w nic więcej. Napiszcie w komentarzach, na co wy czekacie. Ja sobie chętnie poczytam. Tymczasem spadam, trzymajcie się, do następnego. Cześć.